Rozwiąż równanie. Jest to równanie trygonometryczne. dwa cosinus do potęgi trzeciej x odjąć dwa cosinus x dodać sinus kwadrat x równa się zero. Mam dwie możliwości. Pierwsza, bardziej oczywista chyba, to jest zamiana tego sinusa kwadrat na jeden minus cosinus kwadrat x. I wtedy mam równanie z samymi kosinusami. Można próbować grupować, można też podstawić zmienną pomocniczą zamiast kosinusa i będzie równanie trzeciego stopnia. I to jest jakiś sposób na rozwiązanie tego równania. Albo inny sposób. Jeżeli się zauważy, że tutaj po wyłączeniu przed nawias dwóch kosinusów x zostanie kosinus kwadrat x odjąć jeden, czyli z wzoru jedynkowego to nie jest sinus kwadrat, tylko przeciwne, czyli minus sinus kwadrat, bo jeden minus kosinus kwadrat to jest oczywiście sinus kwadrat, to będę miał dwa kosinus x razy minus sinus kwadrat x plus sinus kwadrat x równa się zero i będę mógł sinusa kwadrat wyłączyć przed nawias. Czyli sinus kwadrat x jest przed nawiasem, w nawiasie zostanie minus dwa kosinus x dodać jeden równe zero. No i mam postać iloczynową. Będę mógł, znaczy i teraz postać iloczynowa jest, jest równe zero, jeżeli przynajmniej jeden z czynników jest równy zero, czyli sinus kwadrat x równa się zero lub minus dwa kosinus x plus jeden równe zero. Sinus kwadrat równe zero to znaczy, że sinus x jest równe zero. Sinus jest zero dla zero plus kpi, gdzie k należy do całkowitych. A w drugim równaniu mam cosinus x równy jedna druga. X zero, czyli argument, dla którego cosinus jest równy zero. Jeden z argumentów, dla których cosinus jest równy zero, to jest pi trzecich. I rozwiązania dla cosinusa to jest x równa się x zero plus dwa k pi lub x równa się minus x zero plus dwa k pi, gdzie k należy do całkowitych. I to jest rozwiązanie ogólne e, równania trygonometrycznego. Teraz mam podać wszystkie rozwiązania, które mieszczą się w przedziale od trzech drugich pi do e, trzech pi.
No to najpierw to równanie zero plus k pi, czyli po prostu y, samo k pi. K pi musi być mniejsze lub równe od trzech pi i większe lub równe od trzech drugich pi. I po podzieleniu przez pi mam trzy drugie mniejsze równe k mniejsze równe trzy. No to znaczy, że dwa takie całkowite k są, czyli k jest równe dwa lub k jest równe trzy, co dla rozwiązania, tutaj będę na dole zapisywał rozwiązanie, jest tak jak k podstawie dwa to będzie dwa pi, jak k podstawie trzy to mam trzy pi. Teraz rozwiązanie pi trzecich plus dwa k pi mniejsze lub równe od trzy pi większe lub równe od trzy pi przez dwa, dzielę przez pi, czyli trzy drugie mniejsze lub równe jedna trzecia plus dwa k mniejsze lub równe trzy. Odejmuję minus, odejmuję jedną trzecią, czyli mam trzy drugie, czyli dziewięć szóstych odjąć dwie szóste, mniejsze lub równe dwa k, mniejsze lub równe trzy odjąć jedna trzecia, czyli dwa i dwie trzecie, albo zapiszę to w postaci ułamka niewłaściwego osiem trzecich i to dzielę przez dwa, czyli tutaj mam siedem szóstych, siedem dwunastych jest mniejsze lub równe k jest mniejsze lub równe od cztery trzecie, czyli e, mam tylko e, k równy jeden, a to oznacza, że mam pi trzecich plus dwa pi, czyli dwa i jedna trzecia pi, czyli siedem trzecich pi. No i zostaje mi jeszcze trzecia. Trzeci zapis jest tak, trzy drugie pi mniejsze równe minus pi trzecich plus dwa k pi mniejsze lub równe trzy pi. W takim przedziale się musi mieścić rozwiązanie. Znowu podzielę to przez pi. Przenoszę jedną trzecią. Tym razem mam dziewięć szóstych, ale plus dwie szóste, czyli jedenaście szóstych, mniejsze lub równe dwa k, mniejsze lub równe trzy i jedna trzecia, czyli dziesięć trzecich. I to po, tu jest dwa k już bez pi. I to po podzieleniu przez dwa mam jedenaście dwunastych, mniejsze równe k, mniejsze równe pięć trzecich. jedenaście dwunastych i jeden i dwie trzecie to też k jest równe jeden.
Czyli mam minus pi trzecich plus dwa k pi, to to jest jeden i dwie trzecie, czyli pięć trzecich pi. I to jest odpowiedź do tego, jakie są rozwiązania w przedziale od trzech drugich pi do trzech pi.